Witajcie widzowie, to ja, OloytGaming i są to ogłoszenia. Ten film to ogłoszenia. I bo planuję stworzyć nową serię na kanale. A mianowicie kolejną serię z Brawl Stars. A postanowiłem to zrobić, ponieważ czemu nie? I tak to ma związane z moim kontem. Ponieważ z połowa moich postaci ma pierwszą rangę. Zero puszek. I chciałbym to zmienić, więc postanowiłem stworzyć serię, w której będę po prostu wbijał postacie na piętnastą rangę albo na dwudziestą. Potem się zobaczę, bo... A to stworzę jeszcze, może nawet i teraz ankietę. To ankieta tekstowa. I piszę: tworzę nową serię z Brawl Stars, przecinek w której będę wbijał postacie na na jakąś rangę i wybierzcie którą. Pierwsza to oczywiście piętnasta ranga, a druga to dwudziesta ranga. I będę jedną postać wbijał na odcinek. Zaplanuję to. Dzisiaj jest trzynasta. Dałem na to, że no na dwunastą. A tam była A M czy P M? To usunę. I, i weźcie, zadawajcie pytania na Q and A i głos tutaj i głosujcie na, na ankiecie, która jest najlepsza. Dosłownie jutro będą wyniki. Jutro. To to, be, to zagłosujcie. A tak, jednak zwaliłem. Przełóż. Teraz będzie dwu, dwunasta pa, past morning. <coughs> Przepraszam za kaszel. No i o dwunastej jutro. Kiedy to nagrywam, jest trzynasty i czternastego be, będziecie mogli głosować.
No wybie wybierzcie i ogólnie jako pierwszy odcinek, na pierwszy odcinek, to Skałek albo Xavio, jeszcze zobaczę, wybiorą mi postać. I potem pod, pod najnowszym filmem w komentarzach będziecie mogli pisać, na, nie, pod tą serią będziecie mogli pisać, jakie chcecie, żeby postacie wbiła w tym odcinku. Jeśli nie będzie komenta-, nie będzie zbyt dużo komentarzy, jeśli w ogóle nie będzie komentarzy, do pos-, które wybierają postać, któ-, którą mam na pierwszej randze i ją posiadam, to wtedy poproszę znowu Skałka albo Xavio na kolejną postać. <coughs> Przepraszam za kaszel. I ogólnie to tak. To chyba wszystko. A w ogóle fat, kolejny odcinek z Stable. Nagrałem to o trzynastej czterdzieści trzy. I czemu o-, uds-, odsubskrybowujecie Skałka? dziewięćdziesiąt dziewięć subów. Xavio ma dwadzieścia siedem. No i mam nadzieję, że też wam się spodoba z tego. I dzisiaj r-, najprawdopodobniej jeszcze zacznę nagrywać ten odcinek, w którym będę wbijał właśnie dw-, dwudziestą albo piętnastą rangę. A nie, na społeczności przecież to jest. I nie wiem, na którą rangę zrobić. To jak coś, to b-, dwudziestego. Jeśli przez dłuższy czas nie będzie zmia-, zmiany w głosowaniu, to po prostu wtedy zacznę tą serię. I to chyba wszystko. St-, mam, mam nadzieję, że docenicie tą serię. Na razie, cześć.